16. bieg, o którym mówiłem, który nam zakończy czwartą serię startów. Daniel Jeleniewski w kasku czerwonym na polu pierwszym, potem Janusz Kołodziej w kasku koloru niebieskiego na polu numer 2, pole trzecie, kask biały Maciej Janowski i pole czwarte, kask żółty Piotr Świderski. Wspominałem, proszę Państwa, o kontuzjach, to na pewno obawa przed nimi to brak dzisiaj Jarka Hempela i Tomka Goloba. Golob, przypomnę, w roku 1999, kiedy to finał Złotego Kasku rozgrywano we Wrocławiu, wspólnie z Piotrem Protasiewiczem brał udział w koszmarnie wyglądającym wypadku, który spowodował to, że pojechał do Vojens na ostatnią rundę Grand Prix jako lider cyklu Grand Prix. Miał wtedy ogromną szansę na złoty medal, a kontuzja przekreśliła te plany i myślę, że tutaj jest, proszę Państwa, obawa o to spowodowała, że Tomasz Gollob po prostu ten finał Złotego Kasku sobie odpuścił. Dzisiaj Tomasz Gollob na treningu w Bydgoszczy, tam pomaga swoim kolegom dopasowywać sprzęt do jakże ważnego meczu rewanżowego o pozostanie w lidze, bo w niedzielę to spotkanie w Bydgoszczy pomiędzy Polonią Bydgoszcz a właśnie drużyną z Częstochowy. Jeleniewski w czerwonym, Kołodziej w kasku niebieskim, kask biały to Maciej Janowski, kask żółty Piotr Świderski. Przed nami 16. odsłona. Dobrze, Janusz Kołodziej, ale niespodziewanie Jeleniewski z przodu. Kołodziej przy krawężniku, już jest pierwszy, Jeleniewski walczy tam z nim bardzo ładnie, ale to wystarcza tylko jak na razie na drugą pozycję, bo Janusz Kołodziej już jest z przodu. Trzeci Janowski, czwarty Świderski, teraz Janowski bardzo szeroko atakuje Daniela Jeleniewskiego. Ta trójka, miejsca drugie, trzecie i czwarte to reprezentanci Betardu Wrocław, a z przodu Janusz Kołodziej, który naprawdę w tym sezonie zachwyca. Maciej Janowski napędzony niesamowicie. Próbuje ataku na pozycję Janusza Kołodzieja. Zobaczymy, na ile okaże się to skuteczne. Ogląda się Janusz Kołodziej, gdzie jest jego rywal. Ten bardzo szybki, no i zobaczymy, co zrobi popularny Koldi. Jeszcze nie wyszło tym razem Janowskiemu, ale być może wyjdzie na ostatnim wirażu. Chyba za głęboko wszedł ten wiraż i nie da rady wyprzedzić kapitalnie jadącego po raz kolejny w tym sezonie Janusza Kołodzieja. Ten inkasuje 3 punkty.
2 punkty dla Macieja Janowskiego, 1 punkt, proszę Państwa, Daniel Jeleniewski i bez punktu 0 przywozi do mety Piotr Świderski, a więc po dwóch dobrych biegach Świdra dwa kolejne biegi na 0. No i spójrzmy szybko na, proszę Państwa, trzy pierwsze miejsca. Janusz Kołodziej zwycięstwa, więc 11 punktów ma na swoim koncie. Maciej Janowski 2 punkty, 1 punkt Daniel Jeleniewski, bez punktu Piotr Świderski, a więc liczymy szybciutko. Miedziński i Kołodziej po 11 punktów mają i Wiesław Jaguś tutaj ma punktów 8, Damian Baliński ma 10, a więc 11 punktów ma Kołodziej i Miedziński i 10 punktów Damiana Balińskiego i tutaj myślę wszystko rozstrzygnie ostatnia seria startów. No i kto wie, czy nie doczekamy się biegu dodatkowego o najwyższe i najlepsze miejsce na podium.